Zakonnik siedział sobie nad brzegiem strumienia i rozmyślał. Gdy otworzył swoje oczy, zauważył skorpiona, który wpadł do wody i walczył rozpaczliwie, aby się utrzymać na powierzchni. Zdjęty litością, pełen współczucia zakonnik zanurzył rękę w wodzie, złapał tego skorpiona i położył go na brzegu. W nagrodę owad, odwracając się niespodziewanie, użądlił go, zadając mu bardzo silny ból, do tego stopnia, że oczy zakonnika się załzawiły. Postronna osoba, która widziała tę sytuację, zawołała: dlaczego się upierasz i pomagasz tej nędznej istocie, która zamiast ci podziękować za uratowanie życia, wyrządza ci krzywdę. Obaj idziemy zgodnie ze swoją naturą, odpowiedział zakonnik. Skorpion jest stworzony po to, aby żądlić, a ja po to, by okazywać miłosierdzie. Bracia i siostry, codziennie obserwujemy dewaluację słów. Płynie ich nieprzerwany potok. Wiele z nich są bez znaczenia, zakłamują rzeczywistość. Dzisiaj słowo honoru już nic nie znaczy. Człowiek pada ofiarą manipulacji. Patrzymy na świętego Jana Chrzciciela, który w dzisiejszej Ewangelii daje świadectwo o Jezusie, mówiąc prawdę o Jego boskiej godności. I słowo Jana ma moc. Dla wielu był autorytetem, dlatego za nim szły ogromne rzesze ludzi, bo miały świadomość, że to prorok. Jan nie bał się upomnieć samego króla, gdy ten prowadził się niemoralnie. Tak wiele zaryzykował, a swoją odwagę potwierdził śmiercią. I dzisiaj święty Jan nam wskazuje: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. On rozpoznał Jezusa, który po to przychodzi, aby zgładzić grzech świata. I to jest właśnie Boże miłosierdzie. Może w naszym życiu jest tak, że kiedy obrazimy Pana Boga, to liczymy na Jego miłosierdzie. Natomiast kiedy ktoś wobec nas zawini, to się zastanawiamy, w jaki sposób go ukarać. Mówimy często, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Są ludzie, którzy twierdzą, że chamstwo trzeba zwalczać chamstwem, oszustwo oszustwem, morderstwo morderstwem i tak dalej.
A co to ma wspólnego z nauczaniem Jezusa Chrystusa? Czy Jezus mówił o zemście, czy o przebaczeniu? Jezus jest miłosierny, a nie mściwy. Pokutował za nas, za nas przelał krew na krzyżu, pojednał nas z Bogiem, krótko mówiąc, zbawił nas. Nikt z nas, kochani, nie jest moralnie doskonały. Upadamy. Bardzo ciężko grzeszymy i do tego trzeba się przyznać, trzeba się uderzyć w pierś. Ale to nie powód, aby wpadać w rozpacz. Święta siostra Faustyna zapisała w swoim dzienniczku: kiedy grzesznik zwraca się do miłosierdzia Bożego, oddaje Stwórcy największą chwałę. To nie sam grzech, ale następująca po nim postawa obojętności, postawa zwątpienia staje się dla wielu dramatem. Dzieje się tak, kiedy ktoś po jakimś poważnym zlekceważeniu Pana Boga nie troszczy się o to, by to zmienić. Wielu dopuszcza się grzechu ciężkiego, a potem z największym spokojem czekają miesiącami na spowiedź świętą. I o to właśnie chodzi szatanowi, aby nas odwieść od spowiedzi świętej. Diabeł nie lubi konfesjonału. On chce, by człowiek trwał w grzechu ciężkim przez długi czas. I jeśli mu się to uda, to człowiek zaprasza do swego serca właśnie szatana z jego przywilejami i ten szatan powoli dokonuje zniszczenia naszego serca. Zamienia to serce w twierdzę, montuje w oknach kraty. Powoli odbiera człowiekowi klucze, by się nie wydostał. Szatan powoli zagłusza każdy sygnał SOS, jaki my wysyłamy w kierunku Pana Boga. Czyli osłabia ducha modlitwy. Doprowadza do utraty wrażliwości sumienia. To dlatego mówimy, że ten człowiek już nie ma sumienia, a ten żyje bez sumienia. Do tego doprowadza, że człowiek staje się obojętny na sprawy swojego zbawienia. Już wszystko jedno.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy moje i Twoje. To jest przesłanie dzisiejszej niedzieli i dzisiejszej Ewangelii. To nie grzechy, nie upadki są naszym największym dramatem. Jest nim to, że wielu ludzi, którzy utracili stan łaski uświęcającej, przychodzi na mszę świętą w niedzielę, klękają do modlitwy, jak gdyby nic się nie stało. My dzisiaj też za chwilę usłyszymy: oto Baranek Boży. I może wielu dzisiaj nie przyjmie już Komunii Świętej, a święta były tak niedawno. A przecież sam Jezus siada w osobie kapłana w konfesjonale i czeka na tych, którzy zwątpili. Bo człowiek przez grzech ciężki zrywa swoją więź z Bogiem. To tak, jak gdyby nam odcięło połączenie telefoniczne. Nie można się dodzwonić i odwrotnie. Trzeba przywrócić linię, a to dokonuje się w sakramencie spowiedzi świętej. To dlatego diabeł do tego nas zniechęca. On działa jak gdyby w rękawiczkach. Diabeł nie szuka zagubionych owiec. Jemu chodzi o to, by jeszcze więcej się zagubiło, by nikt z nas nie dostał się do nieba. Jezus ciągle się nad nami pochyla. Setny, tysięczny raz. Może się wyczerpać cierpliwość mamy, taty, żony, przyjaciela, ale cierpliwość miłosiernego Jezusa nie wyczerpie się nigdy. Wielu z nas słyszało te smutne słowa: mam cię już dosyć. I dlatego wydaje nam się, że po kolejnym upadku czy po kolejnym grzechu Pan Bóg ma nas dosyć. Tak twierdzą ci, którzy jeszcze nigdy nie poznali nieodkrytej, najpiękniejszej istoty, najpiękniejszego przymiotu, jakim jest Boże miłosierdzie. Chrystus uczynił z siebie pokarm. I kto przyjmuje ten pokarm z tego ołtarza, którym jest Baranek Boży, ten dysponuje taką mocą, że może odeprzeć wszelkie pokusy szatańskie.
My nie jesteśmy sami. Z nami jest Bóg, z nami jest Jezus, z nami jest Matka Najświętsza. Trzeba tylko to odkryć i trzeba w to uwierzyć. Trzeba nam z pokorą uznać tę prawdę, że sami z siebie jesteśmy niczym. Że diabeł by nas jednym palcem znokautował i położył na ringu życia. Ale jeśli człowiek ma Boga w sercu, to jest mocny. Jeśli człowiek ma Boga w sercu, to to serce jest mocne. Dzisiaj nas Jezus zachęca, byśmy do Niego zawsze wracali, kiedy upadniemy. Pomóżmy także tym, którzy dawno już nie byli u źródeł Bożego Miłosierdzia, dawno nie byli do spowiedzi. Pomóżmy tym nieszczęśnikom, a wiemy, że i w naszej parafii takich nie brakuje. Pomóżmy naszą modlitwą, pomóżmy dobrym słowem, dodaniem odwagi. Jezus czeka na każdego z nas, bo chce nam przebaczyć każdy grzech. Pamiętajmy o tym dzień i noc. Amen.